Dzisiaj cały dzień się bardzo dobrze bawię, gram.
Pyszny smalec swojski z ogórkiem, ze szczypiorkiem z własnego ogródka. A widzisz, jednak mówiłam ci, tak piękne wydarzenie trzeba zawsze uwieczniać.
Powiem wam, że to jest ciężka robota muzyce. Cały dzień dzisiaj na tym grał, to jest ciężka robota.
Zobaczysz, pójdziesz do lekarza, będziesz jutro za niemym gniesz na ten.
No.
To nie będziesz mógł rękę machać.
Ej, na spokojnie, posprzątam, co wy sprzątacie? Andrzej będzie musiał odrobić.
O, przepraszam.
A to wszystko związane z nowym przebojem Karoliny.
Ależ oczywiście, dlatego tutaj jesteśmy. Daj się porwać do tańca i nie żałuj buziaków.
Do tańca.
<laughs> Robert Słachy, ten jachle.
Zauważyłem, że Andrzej nie miał podłączonej gitary i dopiero żeśmy pod koniec tego całego nagrywania dobry bas był dopiero, bo Andrzej grał, grał, ale no po prostu nie był podłączony. Ja to zauważyłem.
A, dlaczego, a dlaczego ty sobie robiłeś selfie, jak myśmy czekali na wspólne zdjęcie?
No bo ja się tak nie znam na tej technologii, tak.
Ja to dobrze nagrany, Robert.
Teledysk nagrywaliśmy. Z gminy Szemud jesteśmy. Koleczkowianie z Koleczkowa. Ale to garstka oczywiście. Reprezentacja, tak.
Zawsze tak się bawicie?
Oczywiście, my jesteśmy Kaszubi, wesołi ludzie.
To był organizacyjnie najtrudniejszy dla mnie teledysk, naprawdę.
Kiedy możemy spodziewać się piosenki?
Dzisiaj mamy, co mamy dzisiaj? Wtorek. Mamy dzisiaj wtorek, więc w środę. Nie, w środę nie. W piątek, 23 maja o godzinie 17.
Premiera piosenki pod tytułem?
Daj się porwać do tańca.
Porwali się do tańca tutaj?
Tak, ale ty też, Robercie.
No ja też się porwałem, właśnie jakoś mi się udzieliło.
No ja ci powiem, że jestem bardzo zadowolona, że wziąłeś udział w teledysku, tylko szkoda twojego samochodu.
No tam stoi cały czas. Prawie się palił, tak?
Właśnie, no właśnie. My mamy takie ujęcia, jak Andrzej ci podpala.
Piękna sceneria kaszubska jak zawsze. Wybierasz po prostu miejsca wow.
Ja tutaj miałam ogromne szczęście, e, bo tutaj się odbywają imprezy jak Browargedon i też e, piknik e, rodzinny firmy Wodkan, Brawo Developer i tak dalej, i tak dalej. A że jestem z Chmielna i często tędy przyjeżdżamy, to ja to miejsce widzę. No i nie mogło być tym razem inaczej. I ja bardzo dziękuję Państwu Grzenkowicz za to, że się zgodzili, abyśmy nagrali w tym pięknym miejscu ten teledysk.
No to czekamy na teledysk, a tutaj chyba są <clears throat> sprawcy tego wydarzenia.
Tak, tak, tak.
Znaczy kamera, reżyseria.
Ty ta skłek.
Butelka.
No to co, na zdrowie. Wszystko z tych kufli wypite?
Jo, wszystko. Ja nie wiem, ja wiem, gdzie pusto, nie ma nic.
A my jesteśmy
Nasi nas nikt nie wystraszy, bo my jesteśmy Kaszebi. Jak my wieczór weśle, tak my reno prześle, a my so bawile. Do rena, a muzyczka ino ino grała, a my so bawile. Do rena, a muzyczka ino ino grała, a my so bawile. Hej!
Agata, pójdź
I mam same dobre dziejstwa. Chleb s- słejści, chleb znaczy chleb. Te nagrywy jeszcze nie. Kiełbasę. Taci dobry, pocieki. Mm. Polecam kaszebską kiełbasa. Od kunkla.
Bóg zapłać.